Nie uwierzysz, ile problemów może rozwiązać jedna kropla tego olejku. Sprawdź, czy masz go w domu. Zawsze mam go pod ręką. Dlaczego? Bo działa szybko, ma mnóstwo zastosowań, pomaga na zdrowie, urodę i różne dolegliwości. To olejek goździkowy. Na co pomaga? Ból zęba i zapalenie w jamie ustnej? Wystarczy kropla na wacik i przykładam do dziąsła. Działa ekspresowo. Bóle mięśni i stawów? Kiedy czuję napięcie w plecach albo bolą mnie mięśnie, mieszam go z olejem i wmasowuję w skórę. Ból głowy? Kropla na skronie i szyję, czuć ulgę prawie od razu. Pryszcze, przebarwienia i podrażnienia skóry? Nakładam punktowo, skóra szybciej się goi. Infekcje skóry i paznokci? Jeśli coś zaczyna swędzieć lub paznokcie wyglądają podejrzanie, olejek ratuje sytuację. I na koniec, komary i owady? Pff, nie są mi straszne. Ten olejek trzyma ich na odległość. Ale pamiętaj, jest bardzo mocny, więc trzeba go rozcieńczyć. Mieszam krople z olejem kokosowym albo oliwą. To mała część jego możliwości, bo ma mnóstwo zastosowań na pasożyty, gorączkę, a nawet krążenie. To jeden z tych olejków, który warto mieć zawsze pod ręką. Zapisz ten post, bo nigdy nie wiesz, kiedy ci się przyda. I obserwuj mnie po więcej naturalnych trików na zdrowie i urodę.